Co nie poratuje ducha piwerkiem, piwerkiem, piwerkiem. Jada temu.
A w tym tygodniu w Kauflandzie woda Nestle Pure Life 1,5 litra 88 groszy, Jogobella brzoskwinia i truskawka 10 sztuk 6,89. Więcej na kaufland.pl.
Nerki to naturalny filtr organizmu. Gdy osadzają się w nich złogi, tworząc piasek nerkowy i kamienie moczowe, może pojawiać się silny ból i stan zapalny. Fitolizyna zawiera unikatową kompozycję 9 ziół o działaniu moczopędnym i przeciwzapalnym. Pomaga oczyszczać nerki z piasku i zapobiega tworzeniu się kamieni moczowych.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Tak, dieta od jutra. Wybacz, dieta. Technologia Everfresh pozwala zachować świeżość warzyw i owoców aż do 30 dni. Beko, oficjalny partner przekładaczy diet. Kup Beko i odbierz bonus o wartości nawet 600 zł.
Pewność to podstawa. Dlatego Pyralgina jest jak mój spadochron. Wiem, że zadziała.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Pyralgina. Niezastąpiony sprzęt przeciwbólowy.
Wszyscy wiedzą, że Rossmann lubi ciąć ceny. Dlatego cenę Palmolive Naturals obcięliśmy do 4,99. Rossmann. Duże zakupy i małe wydatki.
Dziękujemy panu bardzo, dziękujemy ryby. A za co właściwie one tak ciągle panu dziękują?
Bo ja wiem. Chyba za to, że ten kran zakręcam.
Dowiedz się, jak oszczędzać wodę na kropladokropli.org.pl.
Czy kiedykolwiek szukałeś hotelu w internecie? Trivago zrobi wszystko za ciebie. Porównując ponad 700 tysięcy hoteli z ponad 200 różnych stron. Dlatego możesz mieć pewność, że znajdziesz dla siebie idealny hotel w najlepszej cenie. Hotel Trivago.
Ktoś zastrzelił.
Idealna rodzina.
Mietek.
Ma mroczny sekret.
Do roboty.
O, i to rozumiem.
Ojciec Mateusz codziennie o 18:30 w TVN Comedy Central Kino.
Adrian Cwelu, po jaki chuj rzucałeś kamieniem?
Jak to dramatyczne Kapitan Bomba w historii od kosmosu.
Panikowałem! Myślałem, że nie trafię! O cholera, zaraz nas...
W jakiś kapitany wezwała ją Kapitana Bombę.
Tylko w przeciwną stronę! Jak wrócimy przed 15, to się wyda, że byliśmy na wagarach! I stary nas zabije! A tak mamy jeszcze jakieś szanse!
Mam na imię Kapitan Bomba. Jestem kapitanem Gwiezdnej Floty Galaktyki Kurwix, która została opanowana przez kosmitów. Robota jak każda inna. Wstaję rano, wkładam mundur i
Kapitan Bomba codziennie od 19:15 w TVN Comedy Central Kino.
George, bardzo cię lubię, wiesz?
A co jeszcze lubisz?
Lubię słodkie desery.
A do tego gorące kakao.
I lubię dinozaura George'a. Wszystko to lubię. <laughs> Ale uwielbiam kałuże.
Świnka Peppa codziennie o 11:00 w TVN Comedy Central Kino.
Jak dramatyczne blok ekipa w historii w mieście.
To tak ani B, ani me, ani elo, ani chuj wam w dupy, tylko sam piwo pijesz, z ziomeczkami się nie podzielisz.
Jeszcze tydzień się nie odzywasz?
No.
Blok ekipa przyjechał radiowóz policyjny pan policjant.
Jak zwykle za 20.
Jak to dramatyczne na jaw awantura w historii na skurwysyny.
Ona chyba chce coś powiedzieć. O, o, o. Słyszałaś? Wyszeptała litości. Ty możesz nawet krzyczeć litości. Nie wpuszczę do domu skunksa. Na balkon!
Blok ekipa codziennie od 22:30 w TVN Comedy Central Kino.
Synami, a potem się dziwić. A może ja jestem Jaroszem? O w mordę. A ten... A może coś do jedzenia? W samochodzie mam niedojedzonego kepsa.
Wolę piwo.
Nie mam. Ale dobra, zaraz coś wykombinuję. I 10 minut i jestem z powrotem.